Cześć, z tej strony Michał z firmy Wentek. Niecałe 700 zł. Tyle kosztowało ogrzewanie domu wraz z ciepłą wodą użytkową o powierzchni 55 m2 dla jednej z naszych inwestycji za cały 2024 rok. Ja wiem, że mi nie uwierzysz. Ja wiem, że będziesz to podważał. Ale w tym odcinku na konkretnych liczbach postaram się pokazać Ci, jak tego dokonaliśmy.
Klimatyzacja, rekuperacja pompy ciepła. Jesteśmy Wentek, ProPartner Panasonic.
Więc na początku przyjmijmy pewną konwencję. To, co jest po lewej stronie, ten wyświetlacz ze sterownika pompy, to jest nagranie, które ma tak jakby... Po pierwsze, to z niego pobraliśmy informacje do tego filmu, do obliczeń. Po drugie, traktujmy to jako jakiś taki dowód, prawda, tego, że takie dane zostały pobrane właśnie z pompy. I tutaj nie będę za bardzo się odnosił do tego, co się pokazuje na tym ekraniku. Natomiast będę mówił do Was w kwestii tego, co znajduje się po prawej stronie tego filmu. Ok, więc mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że zamontowaliśmy konkretnie my pompę Panasonic serii J 3 kW do budynku o powierzchni 55 m2 po obrysie zewnętrznym. Tam powierzchni ogrzewanej według wyliczeń ciepła właściwie wyszło 48 metrów. I byliśmy teraz właśnie na takim jakby przeglądzie tej pompy, żeby zobaczyć, jakie wyniki ona generuje. No i tutaj właśnie o nich będziemy sobie opowiadali. Więc zacznijmy właśnie od tych danych. Ja tutaj je właśnie przepisałem bezpośrednio dla Was i one znajdują się właśnie tutaj na tym ekranie po prawej. I widzimy, że pompa ciepła pobrała energię w kilowatach w styczniu tam 159 kilowatogodzin. No i tutaj tak po kolei, prawda, w kolumnie jest wymienione, ile było w jakim miesiącu. Widzimy, że oczywiście w czerwcu i lutym mało. Wynikiem jest to tego, że wiadomo, w tym czasie żadnego ogrzewania, czy tak samo i sierpień, ogrzewania nie było włączane, jedynie ciepła woda użytkowa była tutaj grzana. Łącznie przez cały rok, tutaj mamy zsumowane 710 kWh.
No, jakbyśmy to tak przeliczyli mniej więcej na złotówki, no to pewnie poniżej złotóweczki się złapiemy za kilowatogodzinę, czyli tak jak tutaj właśnie ta teza na początku została postawiona, jesteśmy poniżej 700 zł za cały rok. Tam były też analizowane COP w poszczególnych miesiącach, no i widzimy, że po prostu COP w konkretnych miesiącach wychodziło tak jak tutaj na tej tabelce w Excelu. I teraz jak się przeliczy, prawda, COP z danego miesiąca, to powstaje nam ile kilowatogodzin energii cieplnej wytworzyła sobie pompa, czyli pobrała 159 w styczniu, a mając COP w styczniu 4, to wyprodukowała około 636 kWh energii cieplnej. Jak się sumuje wszystkie miesiące, no to powstaje nam tutaj, że w ciągu roku ta pompa wyprodukowała sobie 5022 kWh energii cieplnej. Będziemy tam za chwilę analizowali właśnie zapotrzebowanie tego budynku, czy to mniej więcej jest zbliżone. Jeszcze taki może tutaj wykresik niżej, trochę zjedziemy. No tutaj na wykresie przedstawiłem, jak to się rozkładało właśnie w miesiącach, czyli jaki był pobór, jakie było COP w danym miesiącu. No i wiadomo, że to tutaj nie przedstawiłem, ale to by się przekładałoby się to też na tą produkcję. Czyli pompa ciepła, żeby jeszcze raz, żeby każdy zrozumiał, o co chodzi. Pompa ciepła pobrała, załóżmy teraz w grudniu, 148 kWh energii, miała w tym czasie średnio COP 4,9, czyli wyprodukowała około 725 energii cieplnej. Sprawność bardzo wysoka, ktoś powie. No taka rzeczywiście jest. Trzeba o tym budynku powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz, że tam znajduje się kominek rekreacyjny typu koza i rzeczywiście, ponieważ ten budynek jest wykorzystywany jako do wynajmu dla urlopowiczów nad Jeziorem Białym, no to jakby jego fajną dodatkiem jest właśnie ten kominek i klienci bardzo często z tego też korzystają. To oczywiście nie znaczy, że tak jakby cały czas ktoś pali w tym kominku. Myślę, że to jest tak trochę rekreacyjnie. Myślę, że na pewno trochę to podgania ten wynik.
Idźmy troszeczkę może teraz dalej. Ok, teraz zobaczmy, jakie są wyniki dla tego budynku w aplikacji Ciepło Właściwie. Ja już kiedyś tą aplikację pokazywałem Wam w jednym z poprzednich filmów. Link go gdzieś tam do niego umieszczę w opisie, więc możecie sobie tam obejrzeć, jak się w ogóle to robi. A ja tutaj dla tego budynku to przeprowadziłem już, żeby nie przedłużać i wyszło nam z analizy, że mamy 2,8 kW zapotrzebowanie na szacowaną moc grzewczą. Trochę więcej o tym budynku. To jest budynek całoroczny, ogrzewany pompą ciepła i ma w sobie też kominek typu koza, rekreacyjny, niepodłączony do CWU. Na pewno, a budynek jest wynajmowany klientom, którzy wypoczywają sobie nad jeziorem Białym w Okunince, województwo lubelskie, to jest obok Włodawy, trzecia strefa klimatyczna. Ok, jak jest ocieplony ten budynek? Albo może jak jest skonstruowany na początku? On ogólnie powstał w roku tam coś koło lat, myślę, że 70. Nie jestem tego pewien, ale tak to szacuję. Natomiast w roku 2020 mniej więcej został zmodernizowany całkowicie. Przeprowadzone zostało to tak, że zostały tam tylko konstrukcja tego budynku, drewniane belki, do których później zostały przytwierdzone, prawda, płyta OSB, został ocieplony wełną mineralną od środka 10 cm, od zewnętrznej strony ściany 10 cm styropianu. Tutaj są łączna grubość ściany to 25 cm. Dach został ocieplony pianą PUR 25 cm. Podłoga parteru, budynek jest parterowy, więc podłoga budynku to jest styropian 10 cm. Taki zwykły, to nie jest jakiś tam specyficzny. Mamy tutaj 4 okna tylko, ale takie spore. 3 szybowe, to trzeba podkreślić, nowiutkie, jakby według najnowszych standardów. Drzwi nowe, metalowe. Wysokość kondygnacji to 2,6. Tutaj niby pokazuje się właśnie 48 metrów powierzchni ogrzewanej. Tymczasem no tak zewnętrzna właśnie obrys budynku to jest około 55 metrów kwadratowych.
Wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, czyli rekuperacja tam jest zamontowana. Średnia temperatura utrzymana 22 stopnie. Trzeba tutaj powiedzieć, że gdy klientów nie ma, choć budynek jest dosyć, ma duże obłożenie, gdy klientów nie ma, jest w granicach 20 stopni, gdy oni tam przyjeżdżają, to ta temperatura zwykle jest troszkę wyższa niż 22, więc tak można byłoby średnio przyjąć taką temperaturę. Ok. Wyszło nam tutaj 2,8 kW. Wyszło nam, że projektowo ten budynek ma zapotrzebowanie, zużycie energii cieplnej rocznej 5,3 tysiąca kilowatogodzin rocznie, plus jeszcze ta ciepła woda użytkowa 3,9, co summa summarum by mogło wynieść około 9 tysięcy kilowatogodzin energii cieplnej. Tymczasem oczywiście to jest projektowe, więc w latach takich zimniejszych też jest to brane pod uwagę. Natomiast ta ostatnia zima według tej lokalizacji, bo tutaj właśnie mówimy trzecia strefa klimatyczna 3,6. Jakbyśmy sobie sumowali 3 i 3 i prawie 4, no to wyszłoby nam w granicach 7,5. Nam wyszło z obliczeń, które wcześniej pokazywałem, że pompa ciepła wyprodukowała właśnie 5000 kilowatogodzin energii cieplnej, pobierając przy tym tylko 710 kilowatów energii elektrycznej. Mamy tutaj z wyliczeń Ciepło Właściwie, że... A, dlaczego też taka różnica? No wiadomo, ta koza troszkę pomaga. Myślę, że tutaj też troszeczkę pomaga to, że daliśmy do obliczeń dosyć dużo, bo znaczy dodaliśmy, że stale mieszka tam 3 osoby, tymczasem to trochę inaczej wygląda, prawda? Domek jest wynajmowany, nie są to stali mieszkańcy, dlatego ciężko tutaj oszacować tą ciepłą wodę użytkową. No nam wyszło właśnie w rzeczywistości mniej niż tak jakby Ciepło Właściwie oszacowało. I tutaj zjedźmy sobie też do dołu, bo chciałem to też pokazać, że jakby według wyliczeń tego, co było wprowadzone za okres ten zimy 2022-2023, to zużycie powinno być na poziomie 1040 kWh zużycie prądu. No tymczasem, tak jak widzieliśmy, nam tutaj summa summarum wyszło te 700. Na pewno to, tak jak mówiłem, trochę koza, ale to pokazuje jakby to, że nie w drugą stronę, prawda? Czyli Rzeczywiście się tak da. Pompa ciepła pobiera symboliczne tak naprawdę ilości prądu. W sensie ogrzewanie kosztuje bardzo mało, tak? Bo 700 zł, niecałe nawet, tak? Bo tam tak naprawdę troszkę mniejsze nawet stawki za ogrzewanie było, ale już przyjęliśmy takie tutaj jakby te wartości. Tutaj jeszcze chciałbym uprzedzić komentarze, bo pewnie takie mogą się pojawić. Pobieraliśmy dane ze sterownika pompy ciepła, nie ma tam podlicznika, czyli mogliśmy się w zasadzie pomylić troszeczkę, to znaczy te dane na sterowniku są troszeczkę tam inaczej zliczane i potencjalnie może być jakaś drobna różnica. Gdzieś tam ktoś tam kiedyś badał to, że to maksymalnie tam kilkanaście procent jest tej różnicy, niż gdybyśmy badali to na podliczniku energii elektrycznej. Nadal to jest bardzo dobry wynik, bo nawet gdyby to było powiedzmy 10% więcej, no to wtedy mamy nie 700, niecałe 700, tylko niecałe 770, tak, złotych za cały rok. I tutaj myślę, że w ten sposób to powinniśmy uciąć. Pokazaliśmy w ten sposób, że to jest możliwe. Zapraszamy do współpracy z nami. Też zapraszam Was do tego, żebyście subskrybowali ten kanał. Dajcie jakąś łapkę w górę, pokażcie, że to Wam się podobało. Możecie coś tam napisać w komentarzu, będzie okazja na jakąś dyskusję, wymianę zdań. Ja chciałbym wrzucać takich filmików więcej, ale potrzebuję też od Was takiej motywacji, więc na pewno jakaś taka interakcja mnie tutaj będzie motywowała. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i cześć.
Klimatyzacja, rekuperacja pompy ciepła. Jesteśmy Wentek, ProPartner.